Myślisz o wybudowaniu domu? A może o kupnie działki inwestycyjnej? Przedstawiamy działkę zlokalizowaną w Jaworznie przy osiedlu Skałka. Wokół działki znajduje się duży obszar zielony, który umożliwia aktywne i spokojne spędzanie czasu. Do najbliższego sklepu dzieli nas 500 metrów, a do ścisłego centrum i galerii handlowej tylko 2 kilometry. Dzięki wysoce rozwiniętej infrastrukturze miejskiej za pomocą autobusu lub roweru możemy dostać się w dowolne miejsce. Przystanek autobusowy znajduje się 50 metrów od posesji, a ścieżka rowerowa tuż za płotem. Geosfera, Park Gródek oraz zmodernizowany i odnowiony Zalew Sosina to świetne miejsca na spacery oraz spędzania ciepłych, letnich dni.